Cześć! Witam Cię na naszym kanale AFRISO. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o nowym module mieszającym do ogrzewania podłogowego opartego na obrotowym zaworze mieszającym ARV serii ProClick. Na początku ogłoszenia nie zapomnij kliknąć w czerwony przycisk z napisem subskrybuj. Obok niego znajduje się również ikona takiego dzwoneczka. Również naciśnij w nią, aby otrzymywać powiadomienia o naszych nowych produkcjach. Teraz zapraszam Cię na nasz film. Ogrzewanie podłogowe niewątpliwie jest bardzo popularnym systemem wybieranym przez Was, ponieważ charakteryzuje się niską temperaturą zasilającą, co przekłada się na jego efektywność oraz odpowiedni komfort cieplny, ponieważ rozkład temperatur w pomieszczeniu jest bardziej korzystny dla nas. Dodatkowo również jest wybierany ze względów estetycznych, ponieważ nie widzimy całego systemu grzewczego, więc w łatwy sposób możemy zaaranżować sobie nasze pomieszczenia. Można również powiedzieć, że ogrzewanie podłogowe jest systemem czystym, ponieważ nie generuje prądów konwekcyjnych, dzięki czemu kurz nie fruwa po naszym całym pomieszczeniu, co jest niewątpliwie bardzo ważną informacją dla alergików, ponieważ oddawanie ciepła dzieje się poprzez promieniowanie. Dlatego też chcę zaprezentować Wam nowy moduł do ogrzewania podłogowego, który jest jakby łącznikiem pomiędzy źródłem ciepła a naszym rozdzielaczem. Pozwoli on przygotować wodę o odpowiedniej temperaturze, która zasili nam całą instalację podłogową. W pudełku znajdziemy oczywiście wieszaki do rozdzielacza o rozstawie 220 mm, wtyczkę do podłączenia pompy oraz cały moduł BRU. W pudełku znajdują się również instrukcje obsługi oraz komplet uszczelek, który ułatwi Wam podłączenie rozdzielacza oraz podłączenia instalacji. Tutaj oczywiście znajduje się pompa obiegowa. Tutaj mamy termometr do pomiaru temperatury powracającej z belki rozdzielacza dolnej. Natomiast tu mamy termometr mierzący temperaturę za zaworem na zmieszaniu.
Tu właśnie zlokalizowany jest zaobrotowy zawór mieszający. Jeżeli spojrzycie się, to tutaj oczywiście mamy belkę, będziemy mieć belkę zasilającą, tutaj jest belka powracająca, tutaj mamy powrót do kotła, natomiast tutaj mamy zasilanie. Zasilanie z naszego źródła ciepła. Na obrotowym zaworze mieszającym ustawiamy odpowiednią temperaturę. Oczywiście, aby ustawić odpowiednią temperaturę, należy do niego podłączyć siłownik wraz z jakimś regulatorem. Dzisiaj bardzo dużo kotłów wyposażonych jest już w możliwość sterowania obrotowym zaworem mieszającym. Jednak jeżeli nie ma takiej możliwości, możecie dokupić sobie nasz regulator pogodowy BWC 310 i zautomatyzujecie sobie cały proces nastawy temperatury względem temperatury zewnętrznej. Dodatkowo ten zawór ma wielkość 6,3, czyli jest o KVS-ie 6,3 m3 na godzinę. Pozwoli to obsłużyć podłogówkę o długości bieżących rur 1800 metrów o fi standardowym 16 mm. Pozwoli to przełożyć w zależności od gęstości rozkładania rur na 250 m2. Oczywiście są to dane szacunkowe. Dzięki temu praktycznie każdy dom może zostać zasilonym poprzez jeden taki moduł podłogowy. Oczywiście ten zawór mieszający jest również wyposażony w nasz system ProClick do szybkiego i łatwego montażu siłownika. Zobaczcie, ściągnąłem pokrętło, niebieski element wskazujący. Tutaj mam przygotowany już siłownik ARM 343. Wystarczy go w tym momencie ustawić na piątkę, rozsprzęglić, czyli powrócić do trybu automatycznego, nałożyć na zawór mieszający i całość należy połączyć z jakimś regulatorem. Ja tutaj na przykład użyłem regulatora BWC 310. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób podłączyć siłownik do tego regulatora, wystarczy, że klikniesz o tutaj i przejdziesz sobie do filmiku, w którym pokazywałem, jak skonfigurować cały regulator BWC 310. Pamiętajcie, aby na nim ustawić sobie każdorazowo ograniczenie temperatury wychodzącej na instalację podłogową, która nie może przekraczać temperatury około 50 stopni Celsjusza, ponieważ może to spowodować zniszczenie posadzki na przykład ogrzewania w waszych domach. Taki moduł niewątpliwie pozwoli zaoszczędzić Wam czas podczas montażu całego systemu oraz bardzo dobrze wygląda zamontowany w szafce razem z rozdzielaczem. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Zachęcam w tym momencie do pozostawienia łapki w górę. Jest to taka dodatkowa motywacja, aby tworzyć jeszcze lepsze filmy dla Was. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.